Dzień dobry moi kochani, witam was w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w GTA San Andreas. Ja jestem Hubson, no i ostatnio co po niektórzy mają do mnie spore zażalenia, że nie odpowiadam na wiadomości na Facebooku. No i już tłumaczę dlaczego. Hubson! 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 Czego? Mam dla ciebie super, hiper, ultra, cyber, mega, arcy, ciekawe, intrygujące, fantastyczne, genialne, ważne pytanie. Słucham. Kiedy Outlast? Jakby co to metaforycznie było. Tu nie chodzi czasami o pytanie kiedy Outlast, ale ogólnie kiedy jakaś tam gra czy coś. No to jedyne co mogę odpowiedzieć to ewentualnie w swoim czasie, no ale no to za chwilę powiecie, że jestem niekulturalny i nie potrafię się określić. Więc czasami wolę przemilczeć temat. Mam nadzieję, że teraz rozumiecie. A tymczasem życiowa lekcja. Stare chińskie przysłowie mówi: dopiero kiedy komar usiądzie ci na jajcach, zdasz sobie sprawę, przyjacielu, że rozwiązania siłowe nie zawsze są tymi najlepszymi.
What?
No a póki co zapraszam na reklamę, a potem na świeżą porcję mitów. Let's go! Zamiast kupić bochen chleba, weź ze zniżką grę w Eneba. Hell yeah! Jeżeli aktualnie znajdujesz się na takim etapie życia, że szukasz jakiejś gry komputerowej, to koniecznie powinieneś zapoznać się z serwisem eneba.com. Możesz tam m.in. właśnie zaopatrzyć się w gry komputerowe, często w całkiem zachęcających cenach. Aktualne promocyjne nowości znajdziesz w zakładkach znajdujących się w górnej części strony, także warto tam co jakiś czas zerkać. No i oczywiście w opisie znajdującym się poniżej zlokalizujesz wszystkie potrzebne linki. Zamiast kupić bochen chleba, weź ze zniżką grę w Eneba. Hell yeah! No proszę, proszę, żeby wpadł na świetny pomysł, a to mu się nie zdarza zbyt często, także z wielką chęcią sobie to przetestuję i wręcz nie omieszkam tego nie przetestować. Za szybko się to może w sumie nie powtórzyć. Ha! Tak czy siak to posłuchajcie tej sugestii. Może doprowadź samochód do czarnego dymu innym sposobem i wtedy ogarnij, czy potrącanie doprowadzi do wybuchu. Najlepiej z takiego stanu samochodu, żeby do wybuchu wystarczył jeden strzał ze słabej broni albo jedno uderzenie pięścią czy coś. No tak, ostatnio sobie testowaliśmy właśnie coś takiego, że... Znaczy patrzyliśmy po prostu, czy przejeżdżanie pedów jest w stanie spowodować jakiekolwiek zniszczenia samochodu, a nawet doprowadzić taki samochód do wybuchu. Zobaczmy sobie na początku, ile samochód wytrzymuje kul z SMG. 31 i się zapala i wybuch. Dobra, to spawnujemy Clovera i wystrzelamy w niego 30 kul. A potem zaczniemy pedy przejeżdżać i zobaczymy, czy coś ciekawego się wydarzy. W sensie wtedy będziemy mieć takie jasne pokazanie tego, czy rzeczywiście samochód się niszczy, gdy sobie pedy potrącamy. No dobra, no to jedziemy z tematem. 30 kul trzeba wystrzelać i samochód powinien wtedy zacząć palić się na czarno. No i się pali. Wbijamy sobie do samochodu i zaczynamy za chwilę przejeżdżać pedy. Już widzę dwóch <laughs> kandydatów na początku, także ciśniemy z tematem.
Jeden, drugi, tego drugiego, dobra, nie udało się przejechać, ale przejedźmy sobie, tak myślę, nie wiem, z 15 pedów, może 20, może maksymalnie 30. Teraz myślę, że około 10 przejechałem, tak mi się zdaje. No i jak na razie samochód się nie pali, także jeszcze tego, jeszcze może pojedziemy sobie tam na ten główny plac i jak po przejechaniu może jeszcze 5 pedów, nic się nie wydarzy, to dla mnie sprawa będzie jasna. Także ciśniemy z tematem. Raz, dwa, trzy. Tutaj mamy czwartego. No oczywiście nie udało mi się go przejechać, no bo jak żeby inaczej, także przejedziemy sobie teraz babeczkę i przejedziemy sobie jeszcze tą babeczkę. No i jak widzicie, samochód dalej się nie zapalił, także no niby wszystko jest jasne. A na pewno jasne jest to, że sugestia Dżubego po prostu nie pykła, no kto by się spodziewał. Aby sprawdzić, czy samochód ma uszkodzenia, można wjechać do Pay 'n' Spraya. Przemalowanie, z tego co pamiętam, jest bezpłatne, no chyba że pojazd jest uszkodzony. Moi drodzy, to jest geniusz, geniusz w czystej postaci, no po prostu lepiej tego rozkminić nie można było. To znaczy tak, kazaliście mi wgrywać jakieś tam trainery, serery, kurde, żeby zobaczyć co i jak, ale patrzcie teraz. Mamy furę zniszczoną i gdy ją przemalowywujemy, to zabiera nam Pay 'n' Spray 100 dolców. Natomiast gdy wjedziemy sobie świeżutkim samochodem do tego samego Pay 'n' Spraya, no to się okaże, moi drodzy, że no żadne pieniążki nam nie są zabierane, co widzicie w tym momencie. W sensie Pay 'n' Spray jest w takiej sytuacji najzwyczajniej darmowy. Więc w teorii, jeżeli pedy powodują jakiekolwiek, nawet te najdrobniejsze zniszczenia samochodu, no to za chwilę Pay 'n' Spray powinien coś tam kosztować, więc wjedziemy sobie w kilku pedów. Nie będę robił specjalnie ani jednego cięcia, żeby tu nie było żadnych wątpliwości, że coś spieprzyłem, albo że nie wiem, na coś najechałem innego niż ped, albo ogólnie coś zrobiłem źle. Myślę, że przejedziemy sobie jeszcze tutaj tych dwóch i to powinno wystarczyć. Także teraz jedziemy znowu prosto do Pay 'n' Spraya, cały czas bez cięcia. A co? Poglądacie sobie pogromców ciutkę dłużej. No i zobaczmy, czy pieniądze zostaną nam zabrane po przemalowaniu Clovera, czy jednak pieniądze nam zabrane nie zostaną. No i moi drodzy, teraz już chyba wszystko jest jasne na 100%. Raczej przejeżdżanie pedów, a czy raczej na 100% przejeżdżanie pedów w GTA San Andreas nie powoduje żadnego damage'u samochodu. No i to chyba tyle. A, no i sugestia pykła, w przeciwieństwie do sugestii Dżubego. Jeżeli podczas ostatniej misji wjedziesz pojazdem SWAT do budynku, to musisz znaleźć lowrider i wjechać tam, gdzie się tuninguje lowridery. Wówczas gra cię przerzuci na pierwsze piętro. No i właśnie, miałem to sobie jakiś czas temu sprawdzić, ale chyba koniec końców tego nie robiłem. Jesus, tych mitów było w ogóle tak dużo. Odpaliłem nie to, co trzeba. Fuck. Ha.
To, co chciałem wam powiedzieć wcześniej, to to, że tych mitów było już tak dużo i tych sugestii było już tak dużo, że czasami naprawdę nie pamiętam, co było, czego nie było, co jeszcze powinienem sprawdzić i zbadać. No, tak to wygląda, sorry, odcinków dużo, łącznie chyba z tych wszystkich pogromców mitów to z 200 odcinków było, tak mi się wydaje. Także generalnie nie ukrywam, że mam taką nadzieję, że sobie tego nie badałem. Tak czy inaczej przebijamy się za chwilkę czołgiem SWAT-u przez ścianę budynku, następnie szukamy sobie lowridera, pojedziemy go stuningować i zobaczymy, czy rzeczywiście potem gra nas tak jakby teleportuje na pierwsze piętro fortecy Kraku Big Smoke'a. No bo właśnie to zakładał ten mit, który badaliśmy sobie już jakiś czas temu, nie? Że jak stuningujemy furkę, to nas potem przyniesie gra na pierwsze piętro. I to się okazało, że no tak nie działa po prostu. Ale napisaliście sugestię, że trzeba furę stuningować w konkretnym garażu. A dokładnie chodzi właśnie o tuningowanie lowriderów, także wbijamy sobie do środka. Co ja tu muszę? Tu chyba... Ej. Ja tu chyba, zobaczcie, ale jaja, działa. Ej, no ale jak wychodzę z garażu, no to jest lipa. Wjedźmy sobie jeszcze raz do tego garażu tuningowego i może da radę jakoś to ogarnąć. No teraz to w ogóle nic się nie wydarzyło ciekawego, a jak sobie teraz z tego garażu wyjadę po stuningowaniu samochodu, no to jak widać nic się takiego nie dzieje szczególnego. Ej, ale bez kitu, moim zdaniem sugestia pykła, bo ewidentnie w pewnym momencie znaleźliśmy się na pierwszym piętrze, tak? Na parterze, nie wiem, co tam było dokładnie napisane. Tak czy inaczej, jak dla mnie sugestia pykła. Pytanie tylko, co zrobić, żeby tak jakby tam się znaleźć, żeby nas nie wróciło do garażu po naciśnięciu klawisza F. To jest ciekawe i jeżeli wiecie co i jak, to dajcie znaka w komentarzu, będziemy sobie to badać po prostu dalej. Jeżeli na pierwszym poziomie misji Stróża Prawa zabijesz bandytę ze snajperki, to jego auto dalej będzie prowadzone. Jak doskonale widzicie na załączonym obrazku, wszedłem już w posiadanie samochodu policyjnego, więc odpalamy sobie misję Stróż Prawa. No i rzekomo na tym pierwszym poziomie, gdy strzelimy w chłopa ze snajperki, czyli prawdopodobnie odstrzelimy mu łeb, tak, dokładnie tak, no to coś fajnego powinno się wydarzyć, ponieważ no wówczas rzekomo samochód dalej tak jakby będzie się prowadził, z tym, że sam, no bo bez kierowcy. I w ogóle co to ma być? On jakimś śmigłowcem leci, czy jak? O co chodzi? On w ogóle nie jedzie po drodze tak jakby. Tak mi się wydaje, że to był jakiś dziwny, podejrzany błąd. Tak czy inaczej ten cały kierowca będzie zmierzał w naszą stronę stamtąd. Już go widzimy i zobaczmy. Odstrzelimy mu za chwilkę głowę. Hops. No i samochód teraz rzekomo będzie prowadził się dalej sam.
<laughs> Ale jaja. Ej, zobaczcie. Samochód widmo, no bez kitu. Gonimy go szybko, bo chciałbym zobaczyć, jak to wygląda. Mam nadzieję, że mi za chwilkę nie zniknie. Postaram się go naprawdę szybciutko dogonić. I zobaczmy, czy dalej, mimo że on odjechał od nas na pewną odległość, to czy będzie prowadzone tak jakby sam. No ewidentnie kierowca nie żyje, a samochód sobie nieźle radzi. No powiem wam, że to jest naprawdę ciekawa sytuacja. Jeżeli znaliście ten mit, dajcie znać w komentarzu, no bo dla mnie osobiście jest to rzecz zupełnie, ale to zupełnie nowa. Spróbujmy go zatrzymać i w ogóle z tego samochodu wyciągnąć, zobaczymy, co się wydarzy. No nie. Teraz samochód już... O, jeszcze chłop zniknął z tego, co widzimy. Zajebiście. No ale tak, samochód ewidentnie w tym momencie już nie będzie się sam prowadził. Tak czy inaczej mit ten zdecydowanie na propsie, no i możemy go sobie oczywiście potwierdzić. W misji Jednoczenie Rodzin w hotelu istnieje jedyny pet, który może nas zabić z broni palnej, gdy mamy włączoną nieśmiertelność, a mianowicie jest to ten, który strzela do nas wisząc do góry nogami z wentylacji. Jeżeli to okaże się być prawdą, no to będę ponownie w niemałym szoku. A to z uwagi głównie na to, że przecież jak mamy kod Baguwix wpisany, o zresztą mamy idealną okazję do testów, uwaga, wpisujemy Baguwix, podchodzimy sobie do szanownego pana dealera i zobaczcie, że zajebiście po prostu. Ha! Ale na szczęście tu mamy pana policjanta. Za chwilę będziecie mogli zobaczyć, że jak on będzie w nas strzelał... No ta, jeszcze mam kamizelkę, no what the hell? Szybko! No i jak w tym momencie możecie zobaczyć, jak policjant w nas strzela i CJ dostaje tę kulę w swoje ciało, no to życie nam nie spada. Na tym polega kod Baguwix, czyli kod na nieśmiertelność. Oczywiście są pewne przypadki, gdzie to życie i tak spada, no ale tak czy inaczej, jak ktoś w nas strzela, to to życie cały czas jakby nam zostaje na takim samym poziomie, jaki mieliśmy przy wpisywaniu kodu Baguwix. No i w tym momencie, jak możecie zauważyć, gdy jakiś tam słotowiec do nas strzela, to dalej to życie nam nie jest zabierane, więc wbijamy sobie do środka i patrzymy, czy ten chłop z wentylacji, który będzie do nas pruł, czy on będzie nam to życie po prostu zabierał. Pozabijałem sobie przed sekundką wszystkich słotowców dookoła, żeby tutaj nam nikt nie przeszkadzał w badaniu tego mitu. Natomiast no raczej nie ma tutaj żadnych wątpliwości, bo zobaczcie, że gość do nas pruje z tego swojego SMG, takimi jakimiś, nie wiem, dziwnymi pojedynczymi strzałami. No i nic się nie dzieje, nie? W sensie dalej mamy tyle samo życia, co mieliśmy, dalej nam to życie w ogóle nie spada. Także no, chyba mit ten niestety musimy sobie obalić, bo raczej tu nie widzę możliwości na jego potwierdzenie. Dajcie znać, co o tym sądzicie i czy może, nie wiem, coś robię źle. Kto wie, być może tak jest. Moim zdaniem mit obalony.
Zabijając ballasów lub wagosów pociskami z hydry, nie da się włączyć wojny gangów. Kurde, no powiem wam, że jakiś taki znajomy ten mit mi się wydaje. Bo nawet sobie z gry wyszedłem, mam taki w Wordzie spis mitów, a czy tak, spis mitów, no spis mitów, że mam tam wszystkie mity zapisane, jakie rzekomo badaliśmy i niczego takiego nie mogłem zlokalizować, także mam nadzieję, że coś takiego nie było badane, no jak było, to jakby trudno. Zbadamy sobie raz jeszcze i tyle. Mi się wydaje, że wcale tak może nie być, w sensie niekoniecznie po prostu i istnieje całkiem spora szansa, że jak wagosów strącimy przy pomocy hydry, no to jednak gdzieś tam ta wojna gangów się rozpocznie. No ale żeby zobaczyć, jak rzeczywiście jest, to poszukajmy na początku jakichś wagosów i tam mamy właśnie jakąś paczkę. Postaram sobie jakoś tam sensownie w nich wycelować. A i zobaczcie, no strąciłem ich ładnie, ale okazało się, że wojna gangów nie została rozpoczęta. Tam mamy ogólnie kolejną grupkę, także spróbujmy sobie jeszcze w tamtych strzelić i zobaczyć, co się wydarzy. Wycelujmy ładnie. No i znowu nic, także moi drodzy, no istnieje spora szansa, że mit ten będziemy mogli sobie potwierdzić. Spróbujmy znaleźć jeszcze jakichś ballasów i jak w nich strzelimy i ponownie wojna gangów się po prostu nie rozpocznie, no to wówczas będzie sprawa jasna i będziemy ten mit mogli sobie potwierdzić. Udało mi się zlokalizować grupkę ballasów, także znowu spróbuję w nich jakoś tam ucelować. Chyba się udało, tak, zabici wszyscy i zobaczcie, że wojna gangów dalej się nie rozpoczęła. Także sprawa jasna i mit ten możemy sobie po prostu potwierdzić. W miejscu, gdzie odgrywa się misja Up, Up and Away, gdzie znajduje się stanowisko ogniowe, no to nie znajdziemy tego stanowiska po misji. No okej, gdyby ktoś nie wiedział, o które działko chodzi, to już wam pokazuję. Chodzi oczywiście o to działko, które znajduje się tutaj. Chłopaki do mnie walą z bazuki, fantastycznie. O, tam jest, już je widzimy. Za chwilę sobie do niego podejdziemy. Jest to oczywiście działko, dzięki któremu w tej misji strącamy pewne śmigłowce, które sobie nadlatują. No i rzekomo według autora tego mitu, tego całego działka nie ma w tym miejscu po tej misji. No i w porządku, już powoli sobie dolatuję na miejsce i no to chyba sprawa jasna. Żadnego działka w tym miejscu nie ma. Troszkę się tego mogliśmy spodziewać, tak mi się wydaje. Ja po części się tego spodziewałem, aczkolwiek no miałem nadzieję, że miło się zaskoczymy. No nie zaskoczyliśmy się w ogóle, działka nie ma, sprawa jasna. Mit możemy sobie, moi kochani, po prostu potwierdzić. Jeżeli podczas misji Danyang Tank po wyskoczeniu z helikoptera popłyniemy na ląd, to wszystkie pedy będą cały czas milczeć, w tym sprzedawca w Pizza Stack. Nie otrzymamy również wanted levelu.
No dobrze, wylądowaliśmy w wodzie, płyniemy na ląd i z tego co widzę tak, wszyscy będą milczeć i nie otrzymamy również wanted levelu. Dobra, wpiszmy sobie kod EZAKMI, oszukiwanie włączone, wyłączone, wyłączono oszustwa i na początku zobaczymy właśnie to, czy nie jesteśmy w stanie, aby na pewno otrzymać ani jednej gwiazdki wanted levelu i akurat się fajnie składa, bo mamy tutaj pana policjanta, także zobaczmy, czy on jakkolwiek będzie na nas reagował. No i jak widać gwiazdki brak. Tam co więcej idzie kolejny. Wpiszmy sobie może kod na jakieś tam bronie, żeby wspomóc się. Zabijmy tego policjanta, zabijmy sobie tego kierowcę wraz z jego samochodem. Ten samochód też zniszczony. No i jak widać cały czas brak jakiejkolwiek gwiazdki wanted levelu. Także tutaj w tym przypadku sprawa jest jasna. Rzeczywiście nie możemy w takiej sytuacji otrzymać gwiazdki wanted levelu. Zobaczmy sobie natomiast, jeżeli chodzi o... Ej, ale rzeczywiście jakoś tak cicho jest. Uderzmy sobie jakiegoś peda. Ha! No to jest mega ciekawe, powiem wam szczerze, bo pedy rzeczywiście nie wydają żadnego dźwięku. Ej, what the hell? Co tu się wydarzyło?
You gonna bail in a wheelchair when I'm done.
It isn't the alimony, it's the principal.
No i na koniec jeszcze sprzedawca pizzy i on też już słyszałem, nie wypowiedział ani jednej linijki dialogowej.
Watch it, it's hot. Nice and cheesy does it.
Dziękuję, moi kochani, że byliście dzisiaj wraz ze mną. Mam nadzieję, że odcineczek przypadł wam do gustu. Zapraszam was także na inne odcinki w tym momencie, na te, które wyświetlają wam się na ekranie. No i jak zawsze na koniec dziękuję moim patronom za przeogromne wsparcie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!